Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.
Łukasz Nogaj, witam serdecznie w Mocnej Rozmowie. Dziś naszym gościem jest pani Katarzyna Kalinowska, zastępca prezydenta miasta Radomia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I od razu gratuluję ponownego wyboru na to stanowisko. To już będzie druga kadencja i długa współpraca.
Bardzo dziękuję. To rzeczywiście ogromny zaszczyt, ale wielka odpowiedzialność i przede wszystkim brzemię tej odpowiedzialności czuję każdego dnia, podejmując nowe wyzwania. Dziękuję przede wszystkim wyborcom za to, że obdarzyli mnie zaufaniem. W wyborach do Rady Miejskiej dostałam blisko 3000 głosów. To ogromny kredyt zaufania i naprawdę to zaufanie czuję na swoich barkach. Natomiast dziękuję bardzo serdecznie panu prezydentowi za to, że zaufał mi po raz kolejny, że powierzył mi dodatkowe zadania, że dzisiaj poza edukacją w nadzorze mam inwestycje, takie szeroko pojęte inwestycje. Od razu po powierzeniu tych obowiązków zapał do pracy, nowe zadania, nowe wyzwania, badanie, poznawanie tych nowych obszarów, za które będę odpowiedzialna. Naprawdę czuję wielką ekscytację, ale też, tak jak wspomniałam, odpowiedzialność i wiem, że przed Radomiem ogromna szansa, ogromna szansa, która wiąże się z pełną kompatybilnością z Radą Miejską, z Sejmikiem Województwa, z rządem polskim i deklaruję, że tej szansy na pewno w tej kadencji nie zmarnujemy. Wykorzystamy ją jak najlepiej.
Inwestycje to jest nowa pani działka, nowe obowiązki, ale oprócz tego też komunikacja społeczna, promocja i turystyka. Czy w którejś z tych dziedzin czuje się pani lepiej, słabiej?
Wydział Promocji Miasta. Z wydziału dotychczasowego, który funkcjonował, zostały wydzielone organizacje pozarządowe i te organizacje w nadzorze ma pani prezydent Marta Michalska-Wilk, natomiast ja w nadzorze mam Wydział Promocji Miasta. To jest tak, że do każdego zadania podchodzę z pełną odpowiedzialnością i absolutnie nie kategoryzuję, nie ustawiam w hierarchii, który ważniejszy, który mi bardziej leży. Do wszystkich podchodzę, tak jak powiedziałam, z ogromnym zaangażowaniem i na pewno będzie to kwestia, która da ogromną przestrzeń do rozwoju osobistego dla mnie, ale przede wszystkim jest to służba dla naszego miasta, dla mieszkańców, czy to w zakresie promocji, inwestycji, czy edukacji.
Zapewne robi pani jakąś inwentaryzację chociażby tych inwestycji, bo kolejne miesiące i kolejne lata to będzie duże wyzwanie pod tym kątem.
Wie pan, trudno mówić o inwentaryzacji. Na pewno z takim optymizmem patrzymy w przyszłość i Biorąc pod uwagę perspektywę unijną, zarówno z funduszu z polityki regionalnej, jak i z KPO, przed nami ogromna szansa i wspomnę tylko o programie operacyjnym, w którym nasze miasto jest po raz pierwszy i to jest, będę podkreślać, zasługa pani premier Ewy Kopacz, która podjęła decyzję, żeby wydzielić statystycznie z Mazowsza region radomski. To jej zasługa, że do Radomia w trybie bezkonkursowym popłynie 200 milionów złotych. Te 200 milionów, które będzie przeznaczone na szeroko pojętą infrastrukturę, infrastrukturę drogową, infrastrukturę w zakresie ścieżek rowerowych, chodników, tak żeby zwiększyć atrakcyjność transportu zbiorowego, transportu publicznego względem tego transportu samochodowego indywidualnego. I tutaj 8 milionów złotych, które zostało zabezpieczone na dokumentację, bo ta dokumentacja jest podstawą do tego, żeby w ogóle żeby składać wnioski w ramach programu operacyjnego Polska Wschodnia. Część z tych dokumentacji jest już po przetargu, kolejne czekają na rozstrzygnięcie przetargu, natomiast jestem przekonana, że po tej kadencji ten krajobraz infrastrukturalny Radomia na pewno bardzo mocno się zmieni.
We wczorajszej mocnej rozmowie pani poseł Anna Kwiecień zdawała się wątpić w to, że te środki trafią do Radomia, jak to ona określiła, deszcz pieniędzy. Czy są takie obawy?
Wie pan, ja bym wątpiła rzeczywiście, gdyby dalej u władzy było Prawo i Sprawiedliwość, natomiast przypomnę deklarację pana premiera Donalda Tuska, który wprost powiedział, że pierwsze tygodnie rządów premiera Tuska i rządu demokratycznej, wówczas opozycji, dzisiaj koalicji, 15 października, to decyzja o odblokowaniu środków z KPO i dzisiaj w zasadzie z tych środków już możemy korzystać. To jest KPO, ale z drugiej strony mamy ogromne środki w ramach polityki regionalnej. Konkursy są ogłaszane, do tych konkursów jesteśmy dobrze przygotowani, a pierwsze takie symptomy tego, że te środki w ramach KPO w Radomiu już są, to dwa branżowe centra umiejętności, które zostały zrealizowane w ubiegłym roku, a od tego roku w zasadzie zaczęły swoją taką operacyjną działalność. Także dzięki temu, że mamy rząd składający się z demokratycznych ugrupowań politycznych, mamy gwarancję, że te środki płyną do Polski, płyną do Radomia i ten proces na pewno w kolejnych latach będzie kontynuowany.
Pozostańmy zatem przez chwilę przy edukacji. Maraton maturalny jest praktycznie w połowie. Jak przebiegają matury? Czy są jakieś zakłócenia, czy wszystko zgodnie z planem?
Właśnie tutaj dobre informacje, bo podobnie jak w ubiegłym roku, te matury przebiegają bez żadnych zakłóceń. Mam na myśli tutaj oczywiście Te informacje o atakach związanych z podkładaniem ładunków wybuchowych. I myślę sobie, że ta współpraca ze służbami, która jest realizowana od kilku lat, dała efekty, bo to drugi rok, kiedy przede wszystkim młodzież ma ten komfort, żeby do egzaminu, najważniejszego egzaminu podejść spokojnie, bez tych dodatkowych nerwów. Rozpoczęły się wczoraj egzaminy ósmej klasy i one również póki co przebiegają bez zakłóceń i mam nadzieję, że do jutra, bo jutro się kończą, ten stan zostanie utrzymany. Ale dzisiaj również bardzo ważny dzień, bo rozpoczyna się rekrutacja do szkół ponadpodstawowych i wspominałam już niejednokrotnie, że ta rekrutacja i ten rok jest wyjątkowy z uwagi na to, że do naboru do szkół ponadpodstawowych w Radomiu mamy o 1/3 mniej absolwentów w porównaniu do lat ubiegłych. W tym roku to będzie około 1260 absolwentów szkół podstawowych. Oczywiście mówię tylko o naszym mieście, o Radomiu. Natomiast statystycznie wygląda to tak, że 50% tych naszych absolwentów to są jeszcze osoby, które chcą kontynuować naukę w naszych szkołach, ale pochodzą spoza Radomia. Także szacujemy, że w tym roku do naboru będzie około 2000 uczniów. Przygotowaliśmy ponad 3000, około 3600 miejsc, także najważniejsza informacja jest taka, że każdy, kto chce kontynuować naukę w naszych szkołach ponadpodstawowych, taką szansę dostanie. Druga informacja, i to też dobra informacja dla absolwentów szkół podstawowych, to taka, że w tym roku będzie <clears throat> relatywnie łatwiej dostać się do wymarzonych szkół z uwagi na to, że kandydatów będzie mniej. Ta dobra informacja dla uczniów jest gorszą informacją dla dyrektorów i dla szkół, bo
Właśnie, z czym to się organizacyjnie wiąże?
żeby utrzymać pewne status quo, no będą musiały bardzo mocno o uczniów zabiegać. Niemniej jednak jesteśmy po okresie tak zwanej zwyżki, górki, czyli tych kandydatów w ubiegłym roku mieliśmy dużo, dużo więcej niż statystycznie co roku. W związku z tym w tym roku ta niższa, mniejsza liczba kandydatów pozwoli troszeczkę rozładować te napięte harmonogramy czy godziny pracy niektórych szkół ponadpodstawowych, zwłaszcza tych, które cieszą się największym zainteresowaniem. Ale mamy pewną nowość w tym naborze i o tej nowości chciałabym powiedzieć. Mianowicie uruchamiamy dwa oddziały integracyjne w szkołach ponadpodstawowych. Jest to odpowiedź wprost na otaczającą nas rzeczywistość i na prośby uczniów i ich rodziców, bo każdego roku w Radomiu mamy coraz więcej dzieciaków z orzeczeniami. I te dwie specjalności uruchamiamy, jedną w Hubalu, to jest technik reklamy, technik usług fryzjerskich w szkole mody i uwaga, nabór do tych oddziałów będzie realizowany również drogą elektroniczną.
Ostatnia kwestia, pani prezydent, co z radomskim rowerem miejskim?
Radomski rower miejski w tym tygodniu rozpala wyobraźnię mieszkańców naszego miasta ze względu na to, że MOSiR wystawił na sprzedaż te rowery, które były w systemie roweru miejskiego kilka lat temu. To są rowery, które po pierwsze zostały zamortyzowane, po drugie, gdyby w ogóle myśleć o tym, żeby jeszcze raz wpiąć je w ten system roweru miejskiego, należałoby wyposażyć je w GPS, a to jest kwestia bardzo kosztowna. No a trzecia kwestia to wiąże się z tym, że dzisiaj jednak standard tych rowerów jest dużo wyższy, są dużo bardziej nowoczesne. Natomiast chciałabym mieszkańców naszego miasta uspokoić i jednoznacznie zadeklarować, że nie mówimy nie, definitywnie nie systemowi roweru miejskiemu. Już we wrześniu będziemy pracować nad budżetem na przyszły rok i mogę zagwarantować, że jeżeli znajdą się środki, to jeżeli nie w 2025, to w kolejnych latach na pewno będziemy myśleć, żeby to zadanie w budżecie uwzględnić. Niemniej jednak chciałabym bardzo uczciwie powiedzieć, że nasze priorytety koncentrują się wokół radomskiego programu drogowego dzisiaj i radomskiego programu chodnikowego. Szacunkowy koszt uruchomienia tej usługi, czyli systemu roweru miejskiego, to jest rocznie około 2 miliony złotych, więc na pewno bardzo mocno będziemy ważyć racje i ważyć priorytety. Natomiast jeżeli te deklaracje ze strony polskiego rządu się potwierdzą i system finansowania samorządów zostanie naprawiony i te dochody, ta strona dochodowa naszego budżetu się poprawi, to na pewno o wprowadzeniu takiego zadania do budżetu będziemy myśleć.
Tą optymistyczną informacją kończymy. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim Państwa gościem była pani Katarzyna Kalinowska, zastępca prezydenta miasta Radomia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, życzę Państwu miłego, pięknego, słonecznego dnia.
Łukasz Nogaj, dziękuję za
Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.